Siemka, z tej strony Romixpro, dzisiaj jestem w grze pod tytułem Saints Row cztery. Hmm, tak. Słuchajcie, dawno już nie było odcinków otóż z tej gry. Pomyślałem już, nie wiem. Dobra, whatever. No i pomyślałem, żeby zrobić odcinek otóż z tej gry, bo naprawdę... What the fuck? Nic nie łapałem. Naprawdę, ej, nie oszukuję. Przepraszam. No cóż, nie jestem zbyt dobrym chyba prezydentem, dobra. To ja się cofnę, proszę państwa, dobra. Beta? Beta. Nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny. What the fuck? Chociaż to ja tak naprawdę nie jestem głodny. Nie prój się. Wiem, że ciebie to nie boli. Muszę sobie przyciszyć grę, bo może słychać... Może. To jeszcze będzie słychać nas na nagraniu, to będzie może echo, więc mam nadzieję, że nie. Dobra. Um, tab? Tab. Kurde, naprawdę dawno nie grałem w tą grę. Mm, więc tak. Boże, nie chcę mapy. Quest. Quest. Jedziemy z fabułą. Nie ma opierdolania się. Chłopaj. Chłopaj. Dobra. Tak, tracę energię, zapomniałem. No ale jakoś mało tej energii tracę. Jak na całe miasto, żeby przebiegnąć to w sam raz. Dobra. Co tutaj będziemy mieli?
Welcome to Mine Over Murder!
The fuck?
The rules are simple. Each scoring area contains a variety of floating rings.
No dobra.
The color of the ring denotes the type of object you need to throw it through in order to score a point.
A. Nie wiem, co to są za Pokemony, kurde.
Vehicles go through blue, people through green, and the head of our very own Professor Genki through the pink one.
Z którego to sezonu? Nie oglądam jeszcze osiemnastego. Ja żartuję.
Score a point on every hoop within the time limit, and you win.
Nic nie mam do nowszych sezonów, tak naprawdę.
Good luck! It's murder time!
Fun time! Murder time, fun time! Uwielbiam to motto tego, kurde, Jan, Jankata. Dobra. Eee, dobra. Trzy, dwa, jeden.
Welcome to Professor Genki's Mine Over Murder!
O! Chociaż nie chciałem...
Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Zinyak.
Ha!
That's right, folks. The Maven of Mascot Mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience.
E, dziękuję za człowieka. Dobra, okej, teraz.
As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis.
Dobra, dawajcie, lecimy na Szczecin. Na Szczecin leciem z tą głową.
But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.
Boże, nie tu.
I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak.
The fuck? Co ja tutaj kurde robię?
This should make for an interesting addition to the Genki family of games.
Dobra, pyk, pyk.
Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl seven, and our favorite contestant, the President of the United States.
Człowieka poproszę. Dziękuję. Pyk.
Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach?
<laughs> Too soon, Bobby. Too soon. Let's get to the action.
No kurde, Bolek.
So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game?
Dobrze, i gitara.
A submachine gun is a fine weapon, but nothing, nothing compares to the unlocked potential of the human animal.
O Jezu, jak się ścina.
Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind. I'm expecting high action and lots of flailing body.
Pyk. Tak, dobra, whatever.
Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby?
I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrient milk, reliving my worst fears for all of eternity.
A, masz samochoda. Tamto też masz samochoda.
<laughs> You and me both, Bobby. You and me both.
Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together, conquering worlds?
Hono tu za mną.
And that's it for our
Nie mamy golda.
Excellent job by our contestant.
Szybko dość. Dobra, kończymy ten odcinek. Narka do... <laughs> Nie, dobra, żartuję. No będziemy od razu kończyć, nie? To było trochę ameskie. Nie powiem. Fu, ja nie mogę. Się jestem z kim z tą grą. Yeah. W ogóle ostatnio pamiętam o... Okej. O, heltuch. Większ... Więcej health? Dobra, to mogę ulepszyć. Czemu by nie? To też mogę ulepszyć. Czemu by nie? I... Dobra, whatever. Później sobie to poulepszam. Tylko teammate. Um, dobra. Żebyśmy byli jeszcze bardziej wykokszeni niż, niż teraz, nie? Dobra. A, ile mamy tego? Kurde, bolek. osiemdziesiąt jeden, możemy sobie poluzować tutaj na te powery, dobra. E, P, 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 no. Te wszystkie ze sprinta. Air Dash, możemy sobie wziąć, dlaczego by nie? W końcu wolny kraj. Dobra, nie. Nie do końca, ale whatever. Okej, nie wiem co ja tam wziąłem. O.
No dobra. Retard. Dobra. Możemy już kończyć, dobra. E, co dalej? E, zero cool.
You ready to pick up Matt?
Um, are you really sure about this? I mean, I know he can help, but it's Matt Miller.
Narka. Ja nie mogę.
I don't think now's the time to be picky.
Dlaczego ja mam...
How do we save him?
Dlaczego ja mam aż takie lagi?
Well, I guess there's a proper cipher to connect to Matt's personal simulation, and he opens a gateway.
Błagam, piętnaście F P S-ów, no.
Right on, let's do it.
Czego tak mi... Tak mi nie lubisz? Mam trochę temu odpocząć. I wzium. Jakoś sobie poza odcinkiem to pozbieram. Te rzeczy. Znaczy, chodzi mi... Jak to miało? W końcu? Nie, jak to kurde miało? Już zapomniałem. Nawet e, to były te. Mam na końcu języka, spoko, spoko. Dobra. Whatever. Szkoda, że teraz ta gra się trochę tak zmieniła na poruszanie właśnie w ten sposób. Bardziej niż w taki... Ale dobra. Tak dla odmiany sobie wejdziemy do samochodu jakiegoś.
Yeah, it's video.
Jedziemy. Jeden raz w życiu pojedźmy normalnym samochodem. A nie kurde. Będziemy biega-, biegać butami z Tesco za dziesięć złotych. Dobra.
Want to my car?
Dawaj szybciej. Dobra, szczerze wam powiem. Gdybyśmy biegli, by było o wiele szybciej. Ja pierniczę. Ale to miasto jest porąbane. O Jezu! Ale mnie wzięło w tył. Dobra.
Jadę. No mówię, że jadę, no. Dobra, teraz idziemy po Matta Millera, z tego co wiem. Co oni tam mówili. Matt Miller. Czekaj, to jest... Kurde, dawno naprawdę już nie grałem w to.
I was shocked when the boss picked you to be the vice president, but you ended up working out.
That's only vaguely insulting.
Look, you sound just like Julius Little. Putting a guy who betrayed you in the number two slot seems like a great way to get killed.
I'm nothing like Julius.
Kinzie, we're ready.
I'm sending Sid the jailbreak.
Any last advice?
When you're inside Matt's virtual oobleck, there's a decent chance that I'll be focusing on interfacing with the intrusion countermeasures, so pay attention to the console commands.
Any last advice I'll understand?
Don't get killed.
Gotcha.
Gotcha. A, ten Matt Miller.
Matt Miller, self-proclaimed hacker god, ran all the cyber-terrorism for the Syndicate back in Steel.
Już go pamiętam. Ten emo.
Now he's Asha's right-hand man in M I six. I just hope we can trust him like she does.
Pamiętam go z Dirta, kurde. The Dirt. Dobra. No taka prawda, no to jest zwykły Dirt i tyle. Bitch.
Kinzie, where's my gun?
Well, you don't have superpowers either.
Are you kidding? What the fuck is on the screen?
It's a command prompt. Just give me a second.
O!
Fuck me, not again.
Damn it! The camera screwed up.
Co to jest? Ale faza!
Easy for you to say. You're not dealing with the top-down bullshit.
O. Ale przynajmniej trzydzieści F P S-ów.
Anytime you want to fix this, Kinzie.
I'm trying, but I'm not used to the code they're using.
Like.
Give me a second.
Co to kurwa jest?
What you expect was gonna happen?
Dziękuję za trzydzieści F P S-ów, Gro. Jesteś bardzo miła, że dałeś mi ten zaszczyt. Dobra.
Could it be as simple as three D?
Don't enter a space!
Oops, sorry. Finger slipped.
Pff, nie ten przycisk. Drop down.
Whew, thank you.
There should be three data towers controlling the security to Matt's prison.
<laughs> Thank you.
About time I get to cause some property damage.
Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone.
Kurde. A, ale mnie katar teraz wziął, lol.
I must say, I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you once. <laughs>
<laughs> I've worked with worse.
A jutro najprawdopodobniej będę miał fajną przesyłkę, słuchajcie.
All the same, what is it you hope to accomplish? Mister Miller is beyond your help.
Się dowiecie w swoim czasie, oczywiście na kanale spróbuję to wystawić.
What I hope to accomplish is to put a bullet in your fucking head.
To mam nadzieję, że nie będzie tak samo jak z czapką Asha Ketchana, że mówiłem, tak zapowiadałem, zapowiadałem i w końcu nie było.
Very well. Your futile attempts do entertain me, after all.
Ale no cóż, wtedy mi nagranie nic za bardzo nie wyszło i no wiecie, un-, unboxingu drugi raz nie da się zrobić, więc sorry.
Mam nadzieję, że tamten unboxing przeżyjecie, ale ten spróbuję już tak zrobić, żeby mi wyszedł.
Got a situation here, Kinzie.
No cóż.
Destroying the tower should destroy the tanks with it.
Miss Kinzie is rather astute for a human.
No niszczę to! Niszcz to!
Yeah, well, big towers controlling security on a linear path.
Nigga!
Not very creative for your superior intelligence.
Fuck.
Uh, touche.
Okej, dobra. Duszy.
That's two. One more to go.
And thanks, by the way,
For what?
O.
for not spawning any more tanks to kill me.
Ja pier papier.
God, are you still mad about that? I said I was sorry.
Wow!
Surprisingly, near-death experiences tend to stick with you.
Ale światełka, kurde. Lepsze odblaski niż, kurde, w zbanowanym odcinku Pokemonów. Tenno Senshi Porego. Dobra. No, what the fuck?
Last tower. Time to tear this bitch down.
Oh, I don't think it should be that easy for you.
What the fuck?
He's made the tower invulnerable.
Klamka!
Hang on, I'll find a workaround.
Otw open to. O, survive. No i znowu to gówno, no.
What can I say? It's a gift.
Mogę wyjść? Nie, nie mogę wyjść. Muszę przeładować. Dziękuję. O, dzień dobry. No, ja pier papier. Idzie. Co to jest za zes, kurde, ten bohater ma?
Need some help, Kinzie?
Wait, let me try something.
O kurde, dawaj szybciej! Jedziemy! Ja pier papier. Dobra, dzięki. Dzięki, wypieprzyło mnie z... O! O!
Right on.
I o to mi chodzi, kurde.
Yet again, I am impressed by Miss Kinzie. Though this attempt is as futile as the lack of
Oh, look, an alien with a superiority complex.
Jaki kurde...
Surprising.
Though this sentiment comes from more than just the Zin, my dear.
Ten...
Tomorrow and tomorrow and tomorrow we spin this petty pace from day to day, to the last syllable of the poet time.
No to mi chodzi, kurde, trzydzieści F P S-ów, bitch. Tu jest więcej świateł i tych rzeczy, to kurde jest trzydzieści F P S-ów, a tak to kurde muszę się, muszę się pieprzyć z piętnastoma, kurde.
And all our yesterdays have lighted fools the way to dusty death.
Dziękuję, dziękuję, gro.
Out, out, brief candle. Life's but a walking shadow, a poor player that struts and frets his hour upon the stage, and then is heard no more.
What the f... Cicho. Cicho, Zeniak.
It is a tale that's told by an idiot, full of sound and fury, signified.
Nie pluj się. No co ty mówisz po rusku?
That sounds scary.
Tak.
It's a quote from Macbeth.
Man, fuck Shakespeare. Jane Austen or go home.
Shakespeare.
Uuu. To mi się podoba. Uwielbiam takie misje. O kurde, ale mnie wzięło w tył. Dobra. O. Pff. Ale czarnuch. Okej. Dobra. O, to jest Stefan! Dobra. O, o kurde, o kurde, o kurde! Spier... Wypier, pypier. Dobra, jadę. Jedziemy! Jedziemy! Dawaj szybciej.
You're coming up on Matt's prison.
Dobra, dobra, zwolnij.
So what am I getting into?
Chances are it's not a standard behind bars sort of prison.
O.
You'll just have to wing it.
Ale...
Eh, who needs a plan when you can just walk into a virtual hellhole?
Kurde, ile tutaj ci świeży jest.
Oh, and since I can't see what's going on in there, doubt I'll be able to help you either.
Awesome.
Fajny czołg. Nie? Nie, ja tam nie jadę, no sorry. O nie, to jest na czas, dobra, to jadę.
What's happening?
O, jak fajnie. No i kurde, wessało mnie gdzieś. Hmm.
Before you, I place a choice. Walk through the blue door and continue to face yet more failures at saving those closest to you.
Mam wybór.
Your race will live on borrowed time and will, through your violent arrogance, wind up extinct.
Mhm.
Walk through the red door, however, and I will release the humans whom I have collected.
Oczywiście. Aha.
I will give them amnesty and even a ship from my fleet to do with as they see fit. However, in choosing this door, you will willingly submit yourself to execution. This is the moment where you can prove to be the savior of humanity, or its absolute destroyer.
No dobra.
This can't be good.
This is your life as it led you to this point.
Kill.
All your past violence, crimes, and losses on display to remind you of one simple fact.
Save the human race. Kono.
Regardless of what I have done to your world, you were its greatest threat. The evidence is irrefutable.
No to słuchajcie, zawsze byłem tym złym charakterem w grach, więc idę na tą stronę, więc nie wiem, co się stanie, bo zawsze, bo jakoś zawsze w Saints Row szedłem w tą niebieską drogę, ale ostatnio jakoś...
How many have died because you decided that driving on the sidewalk is faster than the road? Because you used a rocket in place of a bullet? Because you wouldn't submit to my rule? In the end, you only hurt those you are trying to protect. In the end, there is only one.
Dobra, cicho, Zyniak, idę w czerwone drzwi. Koniec gry?
No to... Ta. Ta. Koniec! Yeah. Ta. No. No tak. No. Um. No. No to... Czemu by nie? No, mnie to pasuje. No, no dobra, no to może wyjdźmy. The fuck? Walet? A. No to kończymy tutaj serię, słuchajcie.
So, will you choose a path to extinction?
No to, to...
Or will you sacrifice yourself as a savior?
No, no to...
Ours is not to reason why.
Tak, dobra, cicho Zyniak.
Ours is but to do or die.
No to...
Make your choice.
No to oczywiście... To... No...
This can't be good.
To z...
This is your life as it led you to this point.
A, tutaj nie mogę wejść?
All your past violence, crimes, and losses on display to remind you of one simple fact.
Tutaj chcę wejść. Tutaj chcę wejść. Tutaj. Dobra, whatever.
Regardless of what I have done to your world, you are the greatest threat.
To by było na tyle z tej serii.
The evidence is irrefutable.
No to do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
Carnby has died because you decided that driving on a sidewalk is faster than the road.
Tak. Skończyliśmy grę i nie wiem, dlaczego oni tam bez przerwy mówią, no to...
Because you used a rocket in place of a bullet.
Narka.
Because you wouldn't submit to my
Tak, narka.